Plansza z widokiem na Sukiennicę na rynku głównym w Krakowie. U góry logotyp Funded by the European Union, Urząd Pracy, OECD. Napis finał projektu Rozwój usług publicznych służb zatrudnienia dla osób biernych zawodowo w Polsce. Wnętrza Collegium Novum UJ, gromadzą się uczestnicy konferencji. Do kamery mówi Michał Kądziołka, zastępca dyrektora Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Krakowie. Aula UJ, rozmowy, przemówienia.
Grupa biernych zawodowo to nowa grupa docelowa w działalności urzędów pracy. Zadanie to wprowadziła ustawa o rynku pracy i służbach zatrudnienia. Dlatego bardzo cieszę się z wypracowanych rezultatów projektu rozwijającego usługi w tym obszarze. Wielką wartością tego projektu są konkretne rekomendacje dotyczące identyfikacji i aktywizacji osób biernych na rynku pracy. Powstały także zalecenia dotyczące angażowania do tego procesu pracodawców. Mamy więc solidną nawigację dla naszych działań w praktyce.
Start the project in the first place through
Środki polityki społecznej, czyli
Do kamery mówi dr Lars Ludolf, ekonomista Wydziału Programu do Spraw Lokalnego Zatrudnienia i Rozwoju Gospodarczego w OECD. Uczestnicy konferencji słuchają przemówień.
Estonia and France were kind
So in this project, Developing Public Employment Services for Economically Inactive People, we try to formulate concrete recommendations for the Powiat labor offices and the regional labor offices on how they can contact and register economically inactive people, and then also recommendations towards how they can actually activate this group. And many of the recommendations on the activation front tackles some of the issues that are very specific to this group of economically inactive people. So we are considering factors that are not so salient among the short-term unemployed, such as psychological barriers to work, such as people not being used to the workplace. And we are trying to remove these barriers first in order for them to be activated with specific measures that can integrate them into the labor market.
Do kamery mówi Izabela Jezierska, dyrektor Wojewódzkiego Urzędu Pracy w Gdańsku. Przemówienie na auli.
Ogromną wartością tego projektu jest współpraca międzyregionalna. Pomimo tego, że dużo nas różni w regionach, mamy różną sytuację na naszych lokalnych i regionalnych rynkach pracy, to pewne problemy rynku pracy, pracodawców są wspólne i tak zidentyfikowane doprowadziły nas do wspólnej realizacji projektu, w którym chcemy zdiagnozować potrzeby osób biernych zawodowo oraz możliwości zatrudniania ich przez pracodawców. Ta współpraca ma ogromną wartość, rozwijamy ją, wzmacniamy się i dzięki naszej współpracy będziemy kontynuować projekty pilotażowe, którymi się również podzielimy i wzajemnie będziemy wymieniać się doświadczeniami, jeżeli chodzi o rezultaty tych projektów. Najciekawsze rezultaty, najbardziej skuteczne rezultaty, mamy nadzieję, że znajdą potem możliwość wdrożenia i włączenia ich do systemu prawnego i będą przedmiotem naszej codziennej pracy, naszej i powiatowych urzędów pracy. I w tym partnerstwie Dostrzegamy ogromną siłę i wartość i chcemy je kontynuować.
Plansza z widokiem na Sukiennice na rynku głównym w Krakowie. U góry logotyp Funded by the European Union, Urząd Pracy, OECD. Napis wypracowane w projekcie rekomendacje będą testowane w projektach pilotażowych, których realizacja planowana jest w latach 2026 i 2027. Raport z projektu dostępny jest na stronie Ocena i rekomendacje Rozwój publicznych służb zatrudnienia na rzecz osób biernych zawodowo w Polsce. Biała plansza z logotypami od lewej Instytucja Województwa Małopolskiego, Wojewódzki Urząd Pracy w Krakowie oraz Małopolska.